Witaj. Dzisiaj będzie o systemie kontroli wersji Git. Jest to bardzo fajne narzędzie, które umożliwia nam tworzenie nowych gałęzi, kontrolowanie kolejnych wersji kodu, wdrażania ich na produkcję oraz współpracy między programistami. Dzięki temu narzędziu zawsze będziemy mogli wrócić do poprzedniej wersji, gdy coś się na przykład zepsuje, będziemy mogli prowadzić kilka prac w jednym czasie, w kilku programistów. W tym odcinku przedstawię także nasz GitFlow, czyli jak to robimy w rzeczywistości w naszej firmie, albo przynajmniej jak to teoretycznie idealnie powinno wyglądać. Git to jest miejsce, w którym już wiemy, co trzeba zrobić. Mamy gotową dokumentację, czyli ktoś już znalazł klienta, uzgodnił z nim, co trzeba zrobić, jakoś to spisał, określił warunki, pewnie jakiś grafik zaprojektował, jakiś design. Zostały opracowane U X w pewnym sensie i przystępujemy do prac programistycznych. Pierwszą rzeczą, jaką tworzymy, to zakładamy nowe repozytorium, abyśmy od samego początku mogli śledzić zmiany w kodzie. Kiedy mamy już nasze repozytorium, zaczynamy na nim pracować. Tworzymy jakieś gałęzie, potem wdrażamy jakąś wersję na środowisko, część robimy na localhoście, potem to łączymy, tworzymy nowe branche, w zależności od tasków. A teraz trochę o tym, jak to teoretycznie powinno wyglądać. Sytuacja prawie idealna to taka, w którym mamy trzy środowiska: deweloperskie, staging oraz produkcyjne. Zazwyczaj produkcyjne to jest ten nasz główny trzon całego drzewa, czyli master. Na początku tworzymy sobie od mastera dwa kolejne środowiska, czyli dev i S T G, czyli staging. Od dev, od deva tworzymy nasz branch pod nasz pierwszy task, na przykład rejestracja użytkowników. Zazwyczaj później najlepiej jest to robić od mastera, ponieważ mamy zgodną wersję z masterem, potem możemy ją wrzucić na dev i przetestować, następnie przetestować na stagingu, czy wszystko działa i niezależnie zmerge'ować do mastera. Podobnie robimy hotfixy, czyli jak wystąpi jakiś błąd na produkcji, wtedy robimy brancha od mastera, taki szybki hotfix, nanosimy poprawkę, merge'ujemy to do developmentu, sprawdzamy, czy działa, potem to merge'ujemy do stagingu i na koniec do mastera.
W życiu rzeczywistym zazwyczaj to nie wychodzi, ponieważ to trzeba zrobić bardzo szybko, więc od razu wrzucamy to na mastera albo ewentualnie wcześniej przetestowawszy na stagingu. Często też występują tylko dwa środowiska produkcyjne, deweloperskie i master. Zapomniałbym też o środowisku, bo w końcu też środowiskiem jest localhost, na którym robimy bieżące taski. Zazwyczaj, kiedy zaczynamy jakieś nowe zadanie, rejestracja, jakieś posty, coś trzeba zrobić, wtedy tworzymy jakiś nowy branch. W zależności od tego, czy jest kilku programistów, czy jakie są wersje kodu na danych środowiskach, branchach, wtedy tworzymy od, w zależności od tych potrzeb branche od odpowiedniego środowiska. Czyli na przykład jak na stagingu jest coś, co jeszcze nie weszło na produkcję, a jest nam potrzebne do naszego kodu, wtedy robimy brancha od stagingu. Kiedy już zrobimy nasz task, wtedy wrzucamy go na dev i oddajemy do przetestowania, gdzie tester jakiś to testuje. Potem to wrzucamy na staging, gdzie są poprawne dane z produkcji. Wtedy sprawdzamy, czy wszystko działa z tymi danymi produkcyjnymi i wdrażamy na produkcję. To wszystko jest o tyle wygodne, bo możemy to bardzo łatwo łączyć kolejne wersje kodu. Kiedy już zrobimy jakiś task, wrzucamy go wtedy na dev, gdzie ktoś, kto wie, jak to ma wyglądać, to testuje. Zazwyczaj na tym etapie dostaję multum uwag, że coś jest inaczej niż ktoś sobie to wyobraził i muszę to poprawiać i robimy kilka takich pętli, aż wrzucimy to na staging, gdzie to testujemy i wrzucamy na produkcję, bo zazwyczaj wszystko działa. To by było chyba na tyle z teorii. Przejdźmy może teraz do praktyki.
Zapewne najpopularniejszy na rynku jest GitHub, ale ja korzystam z Bitbucketa jak wiele innych osób. Zacznijmy od początku, czyli od utworzenia nowego projektu. Utworzymy sobie projekt Portalik. Ok, sam się wpisał, jakiś portal społecznościowy. Kolejny z wielu. Można także utworzyć sobie awatara lub zrobić repozytorium jako publiczne, ale my sobie po prostu tworzymy projekt i dodamy repozytorium. Tutaj za wiele nie trzeba wpisywać. Będzie to repozytorium portalik w projekcie portalik.
Tworzymy repozytorium i już mamy repozytorium, które możemy sobie sklonować. Kopiujemy link, a następnie wkleimy go w konsolę. Oczywiście trzeba najpierw zainstalować Gita, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, ale jako że jest to bardzo proste, to nie omawiam tej sprawy. Ja mam projekty D Project, więc wchodzę sobie w tą lokalizację, wklejam link i klonuje mi się repozytorium na mój localhost. Chwilę to trwa, ale niezbyt długo. Teraz spróbujemy sobie wejść w moje repozytorium. Mój projekt będzie pod tą lokalizacją. Zobaczmy, co w nim jest. Jak widać, lokalizacja jest pusta. Aby zobaczyć pliki, należy wpisać L S L A, aby zobaczyć także pliki zaczynające się od kropki. Jak widać, utworzył nam się git, git ignore i zapewne będą nam już działać komendy gita, takie jak git branch. I w tym momencie wyświetliła nam się lista naszych branchy. W tym momencie mamy tylko mastera, tak jak wcześniej mówiłem. A gdybyśmy mieli ich więcej, wyświetliłaby nam się cała lista. Spróbujmy sobie teraz otworzyć jakiś plik, na przykład indeks P H P. L S, teraz już mamy tutaj indeks P H P, a teraz coś tam w nim napiszmy, na przykład jakieś hello world. Otworzył nam się program, notatnik standardowy Windowsa. Stawiamy znaczniki P H P i wyświetlamy echo hello world. Zapisujemy, zamykamy i teraz kolejna przydatna komenda git status, dzięki której możemy zobaczyć, jakie pliki zostały modyfikowane od ostatniego wrzucenia na repozytorium. Czyli git status. Tutaj mamy na czerwono indeks P H P. Aby dodać do wypchnięcia, należy wpisać komendę git add myślnik duże A. Teraz plik powinien nam się dodać do kolejki. Świadczy o tym kolor zielony. Teraz spróbujemy, e, utworzyć naszego commita, czyli git commit i tutaj wpisujemy, co zrobiliśmy, czyli na przykład utworzenie pliku index P H P.
I tak oto już stworzyliśmy commita i zostaje nam do zrealizowania jedna komenda git push origin master, aby wypchnąć zmiany do naszego repozytorium na serwerze zdalnym. Teraz zobaczmy, czy widać to, co żeśmy teraz zrobili. Tutaj mamy nasze commity. Jak widać, coś tutaj już jest, initial oraz to, co teraz wypchnęliśmy. Tutaj jest także czas, kiedy to zrobiliśmy, message, a jak klikniemy w commit, zobaczymy, jakie zmiany wypchnęliśmy na serwer. Teraz pozostaje nam utworzyć branche pod nasze trzy środowiska, a robimy to w następujący sposób. Git checkout b i nazwa danego brancha, czyli S T G staging git checkout b dev, czyli development. I teraz jak sobie sprawdzimy branche, to mamy listę i wybrany dev. Analogicznie jak do tworzenie, zmieniamy branche, czyli git checkout i na przykład przełączymy się na staging, git branch i jesteśmy na stagingu. Teraz spróbujmy sobie utworzyć jakąś nową gałąź, czyli branch pod naszego konkretnego taska. Na początku możemy to śmiało zrobić od dev, czyli przechodzimy na dev, a następnie tworzymy kolejnego brancha. I tak oto mamy naszego brancha, na którym coś tam robimy. Teraz spróbujmy nanieść jakąś zmianę, hmm. czyli yy, notepad. Znowu nanosimy jakąś zmianę na naszym pliku index kropka P H P w analogiczny sposób jak wcześniej. Zapisujemy, zamykamy i teraz wypychamy zmiany tak jak wcześniej, tylko że teraz yy, podajemy nasz branch, na którym teraz jesteśmy. Git add a, git commit, wykrzyknik tam wstawiliśmy, git push origin i teraz należy pamiętać, żeby tutaj podać nazwę naszego brancha.
O, i tak oto wypchnęliśmy nasze zmiany. Tutaj powinien się pojawić kolejny commit. Jest nasz wykrzyknik. A tutaj mamy nazwę naszego brancha oraz czas, kiedy to zrobiliśmy. Dodaliśmy y, po prostu wykrzyknik w tej linijce. Tak to wygląda. I teraz przyszedł czas na wdrożenie na jakieś środowisko. Tutaj należy pamiętać, że najpierw merge'ujemy wszystko na naszym localhoście. Zawsze wszystko robimy na localhoście, a na środowisko wrzucamy ostateczną wersję, niezależnie czy jest to development, staging czy produkcja. No i teraz jak zmerge'ować zmiany? Przechodzimy do naszego brancha dev. Jeśli pracujemy w kilku programistów, to pobieramy najpierw ich zmiany, co jest bardzo ważnym krokiem. W tym celu robimy git pull origin dev w tym przypadku. Oczywiście w tym przypadku nie będzie żadnych zmian na devce, ponieważ jestem sam. No tak, na ten moment nam to nieco działa, ponieważ jeszcze nie wypchnęliśmy w ogóle tego brancha na Bitbucket. Wpychamy branch git pull, aktualizujemy brancha, robimy git merge do naszego feature'ka i tutaj widzimy, że indeks, mamy tutaj jakiś plusik, czyli coś tam się zmieniło w tym pliku, w którym zmienialiśmy zmiany. Wszystko jasno, przejrzyście. Teraz jest ten etap, w którym testujemy, czy wszystko działa odpowiednio na localhoście, a następnie robimy tak samo jak wcześniej. Jeśli coś zmienialiśmy, git add all, git commit merge, git push origin i w ten sposób oddaliśmy do testów i analogicznie robimy z pozostałymi środowiskami.
I tak wygląda mniej więcej codzienna praca z Gitem. Jest jeszcze kilka komend, które się używa w mniej popularnych przypadkach, jak na przykład chcemy cofnąć jakąś zmianę albo coś tam innego zrobić, ale to pewnie omówię dalej. Co ciekawe jeszcze można zobaczyć na Bitbuckecie, to kolejne wersje pliku. Tak jak na przykład sobie wejdziemy w ten indeks, tutaj możemy sobie podejrzeć jego kod, a możemy także zobaczyć yy, różne wersje z różnych branchy, jak to wyglądało. Możemy sobie na przykład przejść na dev i cofnąć się do wersji, która była wcześniej w ten oto sposób. Jest to bardzo często pomocne, kiedy coś zmieniliśmy, popsuliśmy i chcemy zobaczyć, jak to wyglądało wcześniej, żeby naprawić jakąś tam część, a nie wycofywać wszystkie zmiany, jakie ostatnio żeśmy robili. Bitbucket i Git to bardzo fajne narzędzia, które pozwalają nie tylko utrzymywać kolejne wersje kodu, wracać do poprzednich i tak dalej, ale można także znacznie uprościć sobie życie przez pull requesty, których używamy, kiedy jest jakiś na przykład senior development, który trzyma pieczę nad pozostałymi programistami i chce zobaczyć wersję kodu przed tym, jak zostaną wrzucone na jakąś produkcję. Można także automatyzować wdrożenia, gdzie jak wrzucimy na przykład na mastera, to wtedy automatycznie zmiany zostaną wrzucone na produkcję oraz wiele innych lekcji, z których można byłoby zrobić mały kurs, który pewnie kiedyś zrobię.
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o Gita. No, nie jest to zbyt skomplikowane narzędzie, za to bardzo użyteczne, dzięki niemu nasz kod jest bezpieczny. A skoro już nasz kod jest bezpieczny, to możemy zaczynać od instalacji Symfony i zaczęcia jakiegoś kodowania tasków. Zapraszam do kolejnych części.